Ankylozaur to dinozaur, którego nazywa się często żywym czołgiem. Jego ciało było chronione przed drapieżnikami ciężkim pancerzem. Nigdy nie odnaleziono pełnego szkieletu, kompletnego szkieletu tego dinozaura, więc nie wiadomo, czy miał tylko sześć metrów długości, czy aż dziewięć metrów długości. Wiadomo jednak, że mógł ważyć nawet pięć lub sześć ton. Tak czy inaczej był największym pancernym dinozaurem. Najsilniej opancerzona była jego czaszka. Szerokość głowy tego roślinożercy była większa niż jej długość. Pancerz na grzbiecie nie wystarczał jednak, skoro na końcu ogona znajdowała się jeszcze ciężka kostna maczuga. Dorosły dinozaur tego typu mógł przy dobrym zamachnięciu się złamać napastnikowi kości. Młode, młodsze e, zapewne nie były w stanie wytworzyć dostatecznej energii kinetycznej. Nie wiadomo, czy maczuga była używana wyłącznie, czy przede wszystkim do obrony przed drapieżnikami, czy też może przede wszystkim do walk w okresie godowym, albo wyłącznie. Ankylozaur był jednym z ostatnich dinozaurów. Pojawił się na Ziemi około sześćdziesięciu ośmiu milionów lat temu, a więc zaledwie trzy miliony przed wyginięciem wszystkich dinozaurów. Wydaje się, że nigdy nie był zwierzęciem często spotykanym, na przykład w porównaniu z triceratopsem czy hadrozaurami, których znaleziono wiele kompletnych szkieletów.